W poprzednim odcinku Karola i Tamara wybrały się na zakupy do sklepu odzieżowego. Karolina miała wydać trzysta złotych. Niestety za namową koleżanki wydała o dwieście złotych więcej. Zofia i Teodor po raz pierwszy zawiedli się na dziewczynce. Następnego dnia do Karoliny przyszła Tamara. Dziewczyna dziwnie rozglądała się po domu i wszystko komentowała. W pewnym momencie poprosiła o szklankę wody, a więc Karolina wyszła do kuchni. Zobaczmy, jak dalej potoczy się ta historyjka i czy Tamara jest prawdziwą przyjaciółką Karoliny. Zapraszam Was do oglądania i do zostawiania łapek w górę. W komentarzu możecie zostawić swoją ulubioną emotikonkę. Hej, Tamara, przyniosłam ci wodę. Hej, gdzie jesteś? Hej, Tamara, gdzie jesteś? A, szukałam toalety, ale nie mogłam jej znaleźć. Pokażesz mi, gdzie jest? Jasne, ale mogłaś na mnie poczekać. A po co? Myślałam, że masz toaletę koło pokoju. Chciałaś się napić, trzymaj wodę. No dzięki, Karolcia. To co, gdzie ta toaleta? A, toaleta jest na dole. Chodź, zaprowadzę cię. Mamo, pamiętasz, że jest jutro zebranie w szkole? Tak, Aniu, pamiętam. Hurra! Właśnie weszłam na e-dziennik. Zobacz, mamo, dostałam piątkę z tego sprawdzianu z matematyki. Wspaniale, kochanie, bardzo się cieszę. Ja też. Super, poprawiłam już wszystkie oceny, nie mam żadnej jedynki. A to oznacza, że mogę sobie teraz trochę odpocząć, idę posiedzieć na telefonie. Dobrze, tylko nie przesadzaj, nie siedź za długo. piętnaście minut później. Karolcia, masz ochotę na herbatę? Nie, Zosiu, zastanawiam się, co Tamara tak długo robi w toalecie. Poszła do niej piętnaście minut temu i nadal z niej nie wyszła. A to może pójdź zapukaj do drzwi. Może zasłabła lub coś się stało. Masz rację, lepiej sprawdzę. Ach, a prosiłam Karolinę, żeby nie zostawiała jej samej. Tamara? A co ty robisz? Zbierasz się już do domu? Nic mi nie powiedziałaś. A, no, będę się już zbierać. Wiesz, no, mama na mnie czeka. No tak, ale mogłaś chociaż powiedzieć, jak wyszłaś z łazienki, że wychodzisz. No, nie wiedziałam, w którą stronę mam iść i gdzie poszłaś. Aha, no dobra, spotkamy się jutro w szkole, tak? Jasne, to na razie, Karolcia, pa! Ach, to było dziwne, ale Tamara często się zachowuje dziwnie. Chyba jej się zbytnio u mnie nie podobało, skoro tak nagle musiała iść do domu.
Hmm, zaraz, zaraz. Czegoś mi tu brakuje. Gdzie są moje perfumy? O nie no, chyba Tamara ich nie ukradła. No ale jak nie ona, to kto inny? Przecież tylko ona tutaj była. Nie mogę nic powiedzieć Zosi, bo jak się dowie, to zabroni mi się zadawać z Tamarą. A Tamara jest moją koleżanką. Chcę mieć dużo koleżanek. No i co tam, Karolcia? Tamara już poszła? E, tak, poszła już. A co ty jesteś taka smutna? Nie, nic, ja tylko... Pomóc ci w czymś? Może masz lekcję do odrobienia? Nie, dzięki, Zosiu, chcę być sama. Dobrze, jakbyś czegoś potrzebowała, daj znać. O nie, mam nadzieję, że Tamara nie ukradła niczego Zofii i Teodorowi. Następnego dnia. Hmm? O nie! Gdzie jest moja biżuteria? Moja biżuteria ze szkatułki! Kochanie, czemu się tak wydzierasz? Moja biżuteria! Moja biżuteria zniknęła! To na pewno ta Tamara! Na pewno weszła do naszej sypialni i zabrała biżuterię! Ach, kochanie, co ty mówisz? Może gdzieś przełożyłaś tę biżuterię? Nie, przecież wiem, gdzie chowam biżuterię. Kolczyki, bransoletki, pierścionki, nasze obrączki też tutaj były. O, rety, rety. No nie wiem, może zapytajmy Karolcie. Karolina na pewno by nas nie okradła, ale dobrze, pójdę zapytać. Och, same problemy z tą nową koleżanką Karoliny. Karola, Karola, obudź się! O, Zosiu, czemu tak krzyczysz? O, rety, czemu jesteś taka zła? Aż się cała czerwona na twarzy zrobiłaś. Twoja koleżanka nas okradła! Tamara? Co ty mówisz, Zosiu? O co chodzi? Miałam tu w szkatułce biżuterię, pierścionki, bransoletki, złoty naszyjnik po mojej mamie. Niczego nie ma, niczego, wszystko zniknęło. Ale Zosiu, dlaczego oskarżasz Tamarę? Bo tylko ona mogła to zrobić, kto inny? No chyba, że ty. Co? Ja? Ja bym ciebie w życiu nie okradła. Bardzo mi przykro, że tak w ogóle pomyślałaś. Och, Karolcia, bardzo cię przepraszam, ale ten wisiorek to pamiątka po mojej mamie. No dobrze, Zosiu, ale przecież wiesz, ja bym cię nie okradła. Ty nie, ale Tamara z całą pewnością tak. Zostawiłaś ją wczoraj samą. Przecież zeszłaś do kuchni po szklankę wody dla Tamary, tak? No tak, zeszłam, ale... No właśnie, Tamara musi mi oddać moje rzeczy. Inaczej będę musiała zgłosić to na policję. Przekaż jej to dzisiaj w szkole. Ma czas do popołudnia. Musi mi zwrócić wszystkie rzeczy.
Dobrze, porozmawiam z nią. Dwie godziny później w szkole. Hej, Ania. O rety, Karola, a co to za zmiana stylu? A, wyglądasz zupełnie inaczej. Wolałam cię w tych poprzednich ciuchach. No dobra, to już nieważne. Widziałyście Tamarę? Nie, nie widziałyśmy, ale ona chodzi do innej klasy niż my, więc może zaczęła lekcję wcześniej, albo może zacznie je później. Coś się stało? Tak, stało się. Muszę ją znaleźć i to szybko. Ale Karolcia, o co chodzi? Możemy ci jakoś pomóc? Nie, nie możecie. No chyba, że pomożecie mi ją znaleźć. No sorry, ale skoro nawet nie chcesz nam powiedzieć, o co chodzi... Dobra, powiem wam, ale zachowajcie to w tajemnicy. Aha, czas podsłuchać. Ciekawe, co się stało. Prawdopodobnie Tamara mnie okradła. Mnie, Zofię i Teodora. Co ty mówisz? No naprawdę, zniknęły mi perfumy, a Zosi zniknęła biżuteria i to złota, jej naszyjnik, naszyjnik po mamie, pamiątka. O rety! Aha, dobrze jej tak, zaprzyjaźniła się nie z tą osobą, co powinna. No cóż, <laughs> faktycznie bardzo jej tak dobrze. Na pewno dostanie szlaban, a jeszcze jak jej rodzice się dowiedzą, że uderzyła mnie piłką. No przecież dzisiaj zebranie, chyba pani powie o tym, prawda? Tak, na pewno pani powie, a wtedy Karolina dostanie ogromną karę. <laughs> Haha, dobrze jej tak? Naprawdę muszę ją znaleźć. Tamara musi oddać rzeczy Zosi, a jeszcze dzisiaj to zebranie w szkole. Nic nie powiedziałam Zosi o zebraniu. Będę miała przechlapane. Ojej, ja na twoim miejscu, żeby ratować sytuację, napisałabym do Zofii es em es-a, że dzisiaj o siedemnastej jest zebranie. Musisz jej o tym powiedzieć. No i będę miała kłopoty. Przecież uderzyłam tamtą dziewczynę. No jak ona tam miała? Kasandrę, wiem, uderzyłaś ją z piłki, ale... No, jak Zosia się dowie, to już w ogóle się na mnie zawiedzie. Dostanę karę, ale będę miała problemy. A, Karola, ja na twoim miejscu jednak poinformowałabym Zosię o tym zebraniu. Jeśli to ukryjesz, to będziesz miała jeszcze większe kłopoty. <laughs> Jeszcze te wagary. Poszłam z Tamarą na wagary. Och, no nieźle sobie nagrabiłaś, ale lepiej, żebyś teraz powiedziała prawdę, niż dalej brnęła w te kłamstwa. Dostaniesz karę i jakoś dasz radę. Och, dziewczyny, macie rację. Niepotrzebnie się w ogóle kumplowałam z tą Tamarą. Ja po prostu chciałam mieć koleżanki. Hej, Karola, przecież my jesteśmy twoimi koleżankami. No właśnie, a jak się lepiej poznamy, to na pewno się zaprzyjaźnimy, a nie tylko będziemy koleżankami. No właśnie, weź już nie smutaj, napisz do Zosi es em es-a. Dobra, dziewczyny, macie rację. Dzięki.
Haha, mam świetny pomysł. Rozpowiemy po całej szkole, że Tamara to złodziejka. No dobra, ale co to zmieni? Co to da? No jak to co? Powiemy wszystkim, że mają mówić, że powiedziała im o tym Karola. Róż głową, wtedy Tamara znienawidzi Karolinę, a jak ją znienawidzi, na pewno będzie się jej psocić. Tamara lubi być agresywna, być może nawet pobije Karolinę. Ty to masz łeb. Chodź, idziemy pogadać z innymi. No dobra, napisałam do Zosi. Ciekawe, co odpisze i czy będzie zła. Jak wrócisz do domu, przyznaj się do wszystkiego. Powiedz o tych wagarach i w ogóle. Nie potrafię. Zofia będzie taka zawiedziona. Hej, czy wy wiecie, że Tamara to złodziejka? Co ty mówisz, ta Tamara? Tak, ta Tamara. Wszystko wiemy od Karoliny. Aha, Karolina mówiła, że Tamara ją okradła. Karolina mówi, że Tamara to złodziejka. Ojeju. Rozpowiedzcie innym o Tamarze, że jest złodziejką i że to wszystko powiedziała wam Karolina. Aha, dobra. Zosia napisała, że przyjdzie na zebranie. No to mam przechlepane. Oj, Karola, już przestań, może nie będzie tak źle. Przecież Zofia jest taka wyrozumiała, taka miła. No tak, ale też ma swoje granice, a teraz jest wściekła przez ten naszyjnik i w ogóle przez tą kradzież. Nie martw się na zapas, może wszystko się ułoży, a teraz chodźcie na lekcję. W kolejnej części tej historyjki dowiemy się, czy Tamara odda Karolinie skradzione rzeczy i jak Zosia zareaguje, kiedy dowie się, że Karola była na wagarach i uderzyła koleżankę piłką. Czy podstępny plan Kasandry się powiedzie i Tamara naprawdę pobije Karolę? Tego dowiecie się oglądając kolejne odcinki na kanale Bajolanki. Zajrzyjcie również na mój drugi kanał TOPIK i Topcia. Tam też czekają na Was nowe historyjki Toca Boca. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!